Dzień dobry. Imbir jest rośliną podziemną, która charakteryzuje się rozgałęzionym kłączem o szeregu bulwiastych odcinków. W naturalnych warunkach imbir występuje na terenie Indii, Chin, Filipin oraz Afryki. Imbir mielony prymat jest przyprawą wyjątkową ze względu na palący smak z cytrynowo-słodkawą nutą oraz przyjemny, korzenny aromat. Nie zawiera żadnych dodatków. Imbir już od wieków uznawany był za roślinę o niezwykłych właściwościach przeciwzapalnych, rozgrzewających, przeciwwirusowych, przeciwpasożytniczych, przeciwbólowych oraz wzmacniających odporność. Jego stosowanie istotnie wpływa na zwalczanie wolnych rodników w naszym organizmie ze względu na właściwości przeciwutleniające, które to potwierdzają liczne badania. Na uwagę zasługują również właściwości imbiru związane z łagodzeniem dolegliwości w obrębie układu pokarmowego. Okazuje się, iż przyjmowanie niniejszej substancji może minimalizować nudności, zmniejszać nierytmiczne skurcze żołądka oraz związany z nimi dyskomfort, jak również minimalizować ryzyko rozwoju choroby wrzodowej żołądka. Dodatkowo imbir hamuje rozwój bakterii Helicobacter pylori, dzięki czemu zapobiega powstawaniu wrzodów, jednocześnie chroniąc błonę śluzową żołądka. Ponadto badania naukowe wykazały, iż regularne spożywanie imbiru może sprzyjać redukcji stężenia cholesterolu, jak również trójglicerydów w surowicy krwi, co tym samym wpływa na zmniejszenie ryzyka występowania chorób w obrębie układu sercowo-naczyniowego w przyszłości. Spożywanie imbiru powinno być jednak ograniczone w przypadku osób zmagających się z chorobą refluksową żołądka i kobiet w ciąży. Spożywanie bowiem nadmiernych ilości imbiru może działać drażniąco na układ pokarmowy, a w niektórych przypadkach nawet wywoływać uczucie nudności oraz wymioty. Oczywiście należy pamiętać, że omawiana przyprawa nie ma tak silnych właściwości prozdrowotnych jak świeży surowiec. Imbir mielony można stosować jako dodatek do ciast, herbatników, pierników, herbat czy napoi alkoholowych. Jest też ważnym składnikiem przyprawy curry oraz innych mieszanek.